Funkcja kwadratowa dana wzorem f od x równa się minus dwa razy w pierwszym nawiasie x minus pięć razy w drugim nawiasie x plus jeden jest malejąca w zbiorze. Żeby ustalić, w jakim zbiorze ta funkcja jest malejąca, to najlepiej byłoby po prostu narysować jej wykres i odczytać to z wykresu. Żeby narysować wykres tej funkcji kwadratowej, to może zacznijmy od obliczenia jej miejsc zerowych, czyli w tym celu przyrównujemy wzór funkcji do zera. Czyli piszemy minus dwa razy x minus pięć razy jeszcze x plus jeden równa się zero. Taki iloczyn kilku liczb, liczby minus dwa, liczby x minus pięć oraz liczby x plus jeden może być równy zero, jeżeli któraś z tych liczb się wyzeruje. No minus dwójka oczywiście nie może być równa zero, ale wyrażenie z pierwszego nawiasu lub wyrażenie z drugiego nawiasu mogą się wyzerować, czyli pierwszy nawias się wyzeruje, jeżeli x minus pięć będzie równe zero, a drugi nawias się wyzeruje, jeżeli x plus jeden będzie równe zero. No i z tego pierwszego równania otrzymujemy pierwsze rozwiązanie, pierwsze miejsce zerowe, x równa po prostu pięć, a z drugiego równania otrzymujemy drugie miejsce zerowe, x równa się minus jeden. Teraz, gdy już mamy wyliczone miejsca zerowe, to możemy spróbować naszkicować wykres naszej funkcji kwadratowej. Także narysujmy sobie układ współrzędnych, oś y, oś x-ów, x, y i zaznaczmy na osi x-ów wyliczone miejsca zerowe, czyli tutaj mamy gdzieś minus jedynkę oraz drugie miejsce zerowe piątkę, powiedzmy, że gdzieś tutaj. No i patrzymy jeszcze na współczynnik kierunkowy, znaczy na współczynnik stojący przy x kwadrat dla naszej funkcji kwadratowej. Jest on ujemny, jest równy minus dwa, w związku z tym ramiona paraboli będą skierowane do dołu, czyli wykres tej funkcji kwadratowej będzie wyglądał mniej więcej w jakiś taki sposób. No i już teraz z tego, z tego wykresu widać, gdzie ta funkcja jest malejąca. No maleje tutaj od, począwszy od swojego wierzchołka aż do plus nieskończoności. Dla tych wszystkich xów, począwszy od tego x, to jest współrzędna xowa wierzchołka, aż dla wszystkich kolejnych, czyli od tej liczby do plus nieskończoności. Żebyśmy mogli zatem wybrać prawidłową odpowiedź, którą tutaj prawdopodobnie będzie odpowiedź C, ponieważ tylko ten przedział jest w postaci przedział domknięty od jakiejś liczby do plus nieskończoności, wszystkie pozostałe odpowiedzi wyglądają zupełnie inaczej, no to musimy Teoretycznie jeszcze wyznaczyć ten, tą współrzędną x-ową wierzchołka. Gdy mamy miejsca zerowe, to współrzędna x-owa wierzchołka leży dokładnie po środku pomiędzy miejscami zerowymi. Pomiędzy minus jedynką a piątką dokładnie po środku jest dwójka. Żeby to formalnie wyliczyć, to wypadałoby tylko policzyć średnią arytmetyczną tych dwóch liczb, czyli minus jeden plus pięć, minus jeden plus pięć dzielone na dwa, to się równa cztery na dwa, czyli właśnie dwa. Zatem współrzędna x-owa wierzchołka jest równa dwa, tak jak zresztą się domyślaliśmy, patrząc na odpowiedź C. No i funkcja kwadratowa jest malejąca, nawet może innym kolorem zaznaczę ten fragment, gdzie maleje. No, w tym miejscu jest malejąca, czyli dla wszystkich x-ów począwszy od dwójki aż do plus nieskończoności. Czyli prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź C.